Cześć, witajcie w kolejnym Jaag Vlogu, który będzie pozimowym uaktualnieniem informacji o moim Jaguarze. Zapraszam na film. Jesteśmy w dość ładnych okolicznościach przyrody, pod pałacem w Kurozwękach. Jest to dobra okazja, żeby nagrać uaktualnienie informacji o Jaguarze, czyli co działo się przez zimę i jakie są plany na najbliższe miesiące. Jeżeli chodzi o zimę, to w zasadzie pewne rzeczy ujawniły się, które można nazwać problemami, z którymi już mi się udało uporać. Są też problemy, z którymi nie do końca udało mi się uporać, no i są problemy, które dopiero będę starał się rozwiązać. Problem, z którym udało mi się uporać, to problem związany z czujnikiem temperatury zewnętrznej. On jakoś na początku zimy zaczął pokazywać bardzo dziwne rzeczy. Zaczął pokazywać praktycznie non-stop temperaturę dodatnią. I tutaj przedstawię Wam krótką relację z jego wymiany, która miała miejsce jeszcze w zimie, tylko że do dzisiaj nie miałem czasu zmontować z tego odpowiedniego filmu.
Jaguarowi nieco odbiło, bo na zewnątrz mamy taką aurę, a X-Type twierdzi, że na zewnątrz jest dwadzieścia jeden stopni. Plus taki, że nie świeci się śnieżynka na obrotomierzu.
Sprawcą całego zamieszania z temperaturą zewnętrzną i z błędnymi wskazaniami temperatury zewnętrznej jest, mam nadzieję, ten czujnik, czyli czujnik temperatury zewnętrznej. Czujnik ma numerek X R osiem pięć osiem dwa dwa dwa. Jak chodzi o jego cenę, to wcale cena w A S O nie jest najwyższa. Jeden ze sklepów internetowych oferował ten czujnik po cenie wyższej niż A S O. Jak chodzi o ceny w A S O, to one również się między sobą różnią od stu osiemdziesięciu kilku złotych po dwieście kilka złotych. Mnie ten czujnik udało się kupić za sto czterdzieści złotych plus koszty przesyłki. W jednym ze sklepów internetowych z kolei ten czujnik jest oferowany za sto trzydzieści pięć złotych plus koszty wysyłki. Czujnik jest zlokalizowany w tym miejscu, czyli patrząc od strony przodu samochodu przed chłodnicą, przed skraplaczem klimatyzacji. No i teraz jakoś go musimy stamtąd mądrze wyciągnąć. Myślałem, że on jest wkręcany, byłem przekonany, że to jest gwint, a okazuje się, że nie, że ta część, która wygląda jak część gwintowana, sobie wystaje i to jest właściwy czujnik, natomiast czujnik montowany jest po prostu jako wtyczka. Ciekawostka, że czujnik jest produkowany w U S A. Aha, jeszcze jedna ciekawostka. Okazuje się, że jakkolwiek jest to czujnik, który również występował w Fordzie i opisywany jest jako czujnik do Forda Mustanga poprzedniej generacji, no to jak chodzi o cenę tego czujnika w Fordzie, to jest ona znacząco wyższa niż w Jaguarze, bo z tego co się zorientowałem, jest to około dwieście pięćdziesiąt złotych.
Okej. Aha, okazuje się, że on ma inny kształt w ogóle. Śruba. Objaw do tej pory był taki, że po odpaleniu samochodu czujnik wskazywał dobrą temperaturę, natomiast po paru minutach jazdy ta temperatura leciała na trzydzieści, czterdzieści, a nawet raz pięćdziesiąt stopni Celsjusza.
Wygląda na to, że problem został rozwiązany, bo jak widzicie na wskaźniku temperatury zewnętrznej cztery stopnie, a na obrotomierzu gwiazdka. Nie myślałem, że ucieszę się na jej widok.
Problemem, który nie do końca został rozwiązany, jest kwestia związana z jakością prowadzenia się tego samochodu. Niedługo po zmianie opon na zimowe i jednocześnie po wymianie przednich łączników stabilizatora ujawnił się taki objaw, który polegał na tym, że auto podczas jazdy na wprost wydawało się dość niestabilne. Wrażenie myszkowania i trudności z utrzymaniem auta na pasie ruchu starałem się wyeliminować, wymieniając kilka elementów. Po pierwsze, wymienione zostały drążki kierownicze przednie wraz z końcówkami, co kosztowało około pięćset pięćdziesiąt złotych. To niewiele pomogło, podobnie jak niewiele pomogły prace związane z wymianą elementów tylnego zawieszenia, które swoją drogą były potrzebne. Za kolejne siedemset prawie złotych wymienione zostały łączniki stabilizatora z tyłu oraz część tulei gumowo-metalowych zawieszenia, które właśnie widzicie na filmie. Te tuleje metalowo-gumowe zostały wymienione na elementy poliuretanowe, które kosztowały sto pięćdziesiąt złotych. Ta cena siedemset złotych to jest cena, która już zawiera poliuretany i zawiera również koszty ustawienia zbieżności w tym samochodzie. Po tych zabiegach auto nadal nie było na tyle stabilne, na ile pamiętałem tę stabilność i tę jakość prowadzenia sprzed okresu zimowego. Z mechanikiem zastanawialiśmy się, co może być przyczyną tego kiepskiego prowadzenia się auta, pomimo że wszystkie elementy zawieszenia wydają się być w dobrej kondycji, i doszliśmy do wniosku, że być może tym problemem są opony. Opony, które kupiłem, opony marki Dębica, które są stosunkowo miękkie w ogóle jako opony i faktycznie po zmianie opon na letnie te właściwości jezdne nieco się poprawiły. Nieco się poprawiły, ale nie są idealne. To znaczy nadal raz na czas ma się wrażenie myszkowania samochodu po drodze, aczkolwiek to, co występowało i to, co drażniło na ogumieniu zimowym, czyli również wrażenie przy gwałtownych skrętach czymś na kształt slalomu, wrażenie jakby tył zachodził przy skręcie, tak jak w autobusie przegubowym, to w zasadzie ustało w dużej mierze, natomiast pozostało, tak jak mówiłem, to wrażenie niestabilności jazdy na wprost. Na dzień dzisiejszy ta kwestia nie jest w stu procentach rozwiązana. Jakkolwiek w zasadzie wszystkie elementy gumowo-metalowe zawieszenia wydają się być w dobrej kondycji, to jednak skłaniam się ku temu, żeby wymienić jeszcze tuleje tylnego zawieszenia,
Mocowania wahaczy wzdłużnych przednie, z tego co pamiętam. One kiedyś dawno zostały zdiagnozowane jako mogące w niedalekiej przyszłości wymagać wymiany i chociaż, tak jak mówiłem, na chwilę obecną nie wydają się być uszkodzone, to jednak chyba je wymienię, ponieważ pamiętam, że to auto prowadziło się znacznie lepiej, a teraz prowadzi się niedoskonale, delikatnie mówiąc. To są problemy, które nie do końca zostały rozwiązane i ostatnia rzecz, którą chciałem omówić w tym filmie, to są problemy, które są zupełnie nieruszone. Na szczęście one są zupełnie dla codziennej eksploatacji tego auta nieistotne, aczkolwiek w związku z tym, że bardzo polubiłem ten samochód, jeździ mi się nim bardzo dobrze, nigdy nie odmówił mi posłuszeństwa i jest naprawdę wdzięcznym samochodem, no to postanowiłem i z tymi drobnostkami się uporać, bo jak to mówią, nie sprzedam, będę robił. Pierwsza rzecz, zupełnie drobna i kosmetyczna, to są wgniotki, które pojawiły się na karoserii. Co ciekawe, to nie są wgniotki, które spowodowane zostały gradem, a wgniotki, które spowodowane zostały kasztanami spadającymi z drzew. Te wgniotki teraz ciężko zobaczyć, ponieważ auto jest zakurzone. O, tutaj jest jedna wgniotka. Gdzieś tutaj na środku bagażnika były kolejne, ale nie jestem w stanie ich teraz znaleźć. I do tego dochodzi jedna wgniotka na dachu, tu ją bardzo dobrze widać. Jedna wgniotka tutaj na rancie dachu, która jest na tyle niewielka, że trudno ją wypatrzeć. Do tego dochodzi jeszcze jedna wgniotka, która jest praktycznie niewidoczna, ale również w odpowiednim oświetleniu widać ją gdzieś tutaj w rejonie błotnika. I to jest coś, z czym się chciałem uporać oczywiście w drodze tak zwanych smart repairs, a nie szpachli i ponownego lakierowania bagażnika. Do tego dochodzi również kwestia delikatnie pojawiającej się rdzy na rogu klapy silnika. To jest przypadłość tych aut i to myślę, że bez większych problemów uda się również w drodze takiej naprawy typu smart usunąć. Ale to jest wszystko kosmetyka. Problemem, który się stał irytujący, jest kwestia czujnika otwarcia drzwi. W Jaguarze te czujniki otwarcia drzwi, a więc czujniki, które po pierwsze wysyłają komunikat do komputera pokładowego, że określone drzwi są otwarte, a po drugie odpowiadają również na przykład za włączanie oświetlenia wnętrza. Te czujniki, jak widzicie, nie są zlokalizowane nigdzie na elementach konstrukcyjnych samochodu, ponieważ Jaguar wymyślił, że zintegruje je z zamkiem. Wstępnie udało mi się ustalić, że one są zanitowane w tym zamku. Oczywiście to można wszystko rozkręcić. Podobno można to również w jakiś sposób reanimować, naprawić czy wymienić. Natomiast przy cenach części używanych myślę, że najsensowniej będzie po prostu ten zamek wymienić na nowy. Dlaczego to jest irytujący kłopot? Otóż w zimie było tak, że ten czujnik po prostu nie wykrywał, że drzwi są otwarte. Skutkowało to tym, że jeżeli drzwi otwarliśmy, to nie pojawiał się taki komunikat na komputerze, ani nie włączało się oświetlenie wnętrza. Z tym dało się żyć. Natomiast w momencie, kiedy skończyła się zima, pojawiały się deszcze, to coraz częściej ten czujnik zaczął się blokować w pozycji otwarte. Zablokowanie się jego w pozycji otwarte prowadziło do tego, że auta nie dało się zamknąć pilotem, nie dało się również uzbroić alarmu, dlatego że cały czas pojawiał się sygnał, że drzwi pasażera są otwarte. Tak samo nie było możliwe wyłączenie oświetlenia wewnętrznego czy komunikatu komputera, ponieważ komputer cały czas podczas jazdy twierdził, że drzwi pasażera są otwarte i również taki komunikat w postaci czerwonej kontrolki świecił się na zegarach cały czas. To już jest dość irytujące, zwłaszcza ta niemożliwość zamknięcia samochodu z pilota, no i z tym absolutnie będę sobie musiał poradzić. No i ostatnia rzecz, którą planuję zrobić niebawem, to jest wymiana oleju w skrzyni biegów, w automatycznej skrzyni biegów. Skrzynia ostatnio zaczęła nieco poszarpywać i ma się też wrażenie, jak gdyby ona nieco się ślizgała przy zmianie na poszczególne przełożenia. Mam nadzieję, że wymiana oleju dynamiczna i właściwie przeprowadzona adaptacja tej skrzyni ten problem rozwiąże. Jak nie, no to być może trzeba będzie tą skrzynię w jakiś sposób zregenerować i pewnie też się tym zajmę, bo jak mówiłem, tym autem jeździ mi się na tyle dobrze i na tyle je polubiłem, że nie będę na nim oszczędzał. Te rzeczy chcę, żeby były w pełni sprawne i zrobione na bieżąco. Jeżeli znacie jakiś warsztat, który w okolicach Krakowa, może Katowic, jest w stanie sensownie zająć się diagnostyką skrzyni biegów, wymianą oleju w tej skrzyni biegów, ewentualnie jej adaptacją, to dajcie znać w komentarzu, bo ja na razie mam problem ze znalezieniem jakiegoś sensownego warsztatu, który, nie wiem na ile to są specyficzne rozwiązania w Jaguarze, ale który nie będzie się uczył obsługi tej konkretnej skrzyni biegów, tego konkretnego modelu skrzyni biegów na moim samochodzie. Będę Wam za takie wskazówki wdzięczny, zwłaszcza jeśli ktoś z Was już ten olej w skrzyni biegów automatycznej zmieniał w sposób dynamiczny, dokonywał adaptacji tej skrzyni, jest zadowolony z tej pracy, która została wykonana, to zwłaszcza takie opinie byłyby dla mnie bardzo cenne i korzystne. Dwie rzeczy z detali, które zmieniłem w ciągu zimy, to taki malutki znaczek, który pojawił się na desce rozdzielczej Jaguara i flaga brytyjska, która pojawiła się z tyłu samochodu pod napisem trzy zero. Brytyjskość tego samochodu i jego ewidentne związki z tym krajem, jak chodzi o wygląd, jak chodzi o tradycję, to jest coś, co sprawia mi dużą radość i fajnie, że udało się to podkreślić takim malutkim detalem jak ta flaga. W tym vlogu to będzie wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie.
Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Now I'm not trying to make this up. I go and darker, the window shut.